I witam Was w poniedziałek. Wczoraj nic nie nagrywałam, wczoraj była niedziela, z wiadomych przyczyn. W sobotę mieliśmy dużą imprezę, udała się, było naprawdę mega, Gumiś zadowolony. Jeszcze w trakcie imprezy utworzyła się strefa kibica, gdyż grała Polska-Hiszpania, także towarzyszyły nam wszystkim naprawdę duże emocje. Wczoraj po prostu przeleżeliśmy cały dzień. Dominika sprzątała po im. W ogóle nie, nie jestem tu sama, bo jest Dominika, Gumiś, Sebastian, nasz Lukasek, który właśnie usnął. Przeleżeliśmy cały dzień, Dominika doprowadziła <laughs> po imprezie wszystko do porządku, także dziękuję bardzo.
Sebastian poodkurzał.
Sebastian odkurzał? Brawo!
Tak? A miałeś odkurzyć, ty diable.
Nie, umyłem, umyłem
Okłamał!
Te garki, bo dwa garki zostawiłam, bo już nie było miejsca.
gary.
I poprosiłam go, żeby zrobił e, ten, od, poodkurzał, ale widzisz, przyłapany jest i
Aha, aha.
Nie, nie.
to jeszcze na kamerze.
Nie, bo ja mogłem powiedzieć tak, odkurzyłem.
Wydało się!
Mogłem okłamać.
No, nie zrobił, przyznał się. No.
Dałem do ładowania i zapomniałem, bo nie ładowałem jak wczoraj.
A my wybieramy się właśnie dzisiaj na taką wycieczkę do Linaskey. Eee, I jesteśmy, aktualnie jesteśmy na terenie U K, ale to nie jest U K, to jest Irlandia Północna. Także udajemy się do Irlandii Północnej, odwiedzimy to miasteczko. Przy okazji e, zaglądniemy do jednego sklepu z panelami ściennymi, dlatego że chcemy z Gumisiem zrobić przedpokój w panelach ściennych. Tylko szukamy, wiecie, jakiegoś fajnego materiału, jakiegoś fajnego designu. Ja nie jestem przekonana, bo myślałam o marmurze, ale nie jestem do końca przekonana, czy, czy ten właśnie marmur będzie pasował do przedpokoju, czy to nie lepiej zostawić go do łazienki. No i zobaczymy, co tam w, w tym sklepie oferują, bo Dominika na internecie znalazła jeden sklep. A jak już będziemy właśnie w tym miasteczku, to sobie troszeczkę go pozwiedzamy. I zawędrowaliśmy do innego, większego miasta w Irlandii Północnej, Enniskillen. Jesteśmy koło zamku, tam za mną jest zamek, nad takim jeziorkiem i jesteśmy tutaj na takim spacerku, także sobie wędrujemy, spacerujemy wzdłuż i wszerz i karmimy łabędzie, bardziej Lukasek karmi. A my dalej podziwiamy widoki, jest tutaj naprawdę niezwykle pięknie i relaksująco, a tam w tle widać zamek Enniskillen. Kończymy naszą przechadzkę w tym cudownym miejscu. Ostatni rzut na tą stronę, na zamek i idziemy sobie gdzieś poszukać jakiegoś jedzenia, bo tak naprawdę zgłodniliśmy dość.
Zatrzymaliśmy się na lunchu w meksykańskiej restauracji i ja sobie wzięłam e, wszystko, ale w wersji keto, tak żeby pozwolili mi sobie na szczęście wybrać, tak żebym e, nie miała węglowodanów. Wróciliśmy do domu i Wam pokażę taki szybki haul z Asdy. Byliśmy tam dosłownie dwadzieścia minut, może w tej Aździe. Dominika wzięła takie książeczki dla Lukaska i Dominika, pokaż, co one mają takie fajne.
No już pójdę.
Pepa. Co ma Pepa fajnego?
Um, to są takie dotykowe, że na przykład mają
Że w obrazkach właśnie jest, to jest coś innego niż obrazek, są takie, o,
wycięte, żebyś mogła dotykać i ma tekstury.
mają różne tekstury.
Dzieci się uczą różnych, tu mięciutkie.
Mhm. Kaczuszka ma tutaj taką, taki milutki materiał.
A to dotknij.
To jest lepki.
Tak, to jest lepki, bo to jest błoto.
<laughs> Lepi się. Mhm. A tutaj się nie lepi na tej stronie, no nie?
Nie, bo to po jednej stronie.
Mhm.
A tutaj to samo. Mięciutkie, mięciutkie. Tutaj łapki takie u pieska są tutaj.
Aha, faktycznie.
Żeby dziecko się uczyło po prostu dotyku, dotyków jakie.
Takie, mhm. A jakie to uszy fajne.
No i nosek tutaj taki.
No, takie książeczki. Kupiłaś też pościel dla Lukaska, tak? To jest pościel w, mi w Miki.
Ta myszka Miki, dwustronna.
Myszka Miki. Dominika wzięła jeszcze matę do wanny. Tu jest jeszcze prześcieradło?
Na materace dwa.
A, na materac. Mhm. Tu mamy jeszcze
I autka!
Z Marvela.
y, koszulki ze spodenkami, tak? Bo to są...
Koszulka ze spo, y, spodnie, a tu spodenki.
Aha. I tu mamy szelki dla Lukaska, dlatego że kupiliśmy, bo Lukasek się po prostu rwie, wyrywa się i, i baliśmy się tak naprawdę z nim chodzić, zwłaszcza koło wody, także byliśmy tam nie, niezbyt długo, ale nie zakładaliśmy tych szelek w samochodzie, dlatego że wiecie, chcieliśmy je ogarnąć tutaj w domu, jak, jak wiecie, jak się zapina i tak dalej. Jakbyśmy wyjechali kiedyś y, nad ocean, to wtedy mu się na pewno je ubierze. I tu Lukasek autka, malutkie, one są od dwunastego miesiąca życia. A on się bardzo lubi autkami bawić. Aj! I ja kupiłam sobie, kupiłam sobie świeczniki takie w Aździe. Jeden, dwa. Bardzo ładne świeczniki, podobają mi się na takie, wiecie, świeczki yy, bez... Chociaż nawet i w szkle mogą tutaj się zmieścić, jak yy, oczywiście średnica na to pozwoli. I ostatnią rzeczą, którą kupiłam w Aździe, korektor marki Collection. U nas nie ma szaf, to znaczy w naszym mieście przynajmniej nie ma i w pobliżu też nie ma, ale na lotnisku często właśnie kupowałam korektory tej marki, a w Aździe zobaczyłam szafę, więc stwierdziłam, że kupię tylko korektor, bo zobaczyłam, że jest całkiem nowy design, nowe opakowanie i mam go o numerze siedem. A teraz gorąca prośba do moich widzów z Polski. Przyślijcie nam troszeczkę słoneczka, troszeczkę upałów. Możecie się z nami podzielić, bo wy macie tamtego zdecydowanie za dużo. A my, no widzicie, było dzisiaj szesnaście stopni, niby gdzieś tam słoneczko przez chmury przyświtało, ale wiatry były dość silne. Ja całe włosy to już mam takie, że się nadają po prostu tylko do mycia, yy, dlatego że u mnie robi się coś takiego. O, widzicie, to są po prostu kołtuny. To są kołtuny. Nieważne, czy mam spięte włosy, czy nie, to to po prostu od, yy, one się po prostu tak plątają. Taki typ włosa. Także mogłabym to rozczesać, ale wtedy wyrwę sobie na bank pół włosów. Wolę to zrobić, yy, wiecie, po myciu, po odżywce, bo po odżywce zdecydowanie lepiej włosy mi się rozczesują. A jeżeli chodzi o panele, bo na początku vloga mówiłam Wam, że jedziemy do jednego sklepu tam popatrzeć, to byliśmy, widzieliśmy, ale jednak nie wpadło nam nic takiego fajnego w oko, żeby nam się mega, mega spodobało. Wszystko, no, wszystkie były ładne, ale, ale to, to nie było to, co szukaliśmy. Także poszukiwania paneli na ścianę do przedpokoju wciąż trwają. Na razie postanowiliśmy dać sobie spokój z nimi na przedpokój, bo do łazienki, to, to już mam styl do łazienki, także do łazienki będzie łatwiej, a na przedpokój powiedziałam Gumisiowi, że po prostu połóżmy tapetę i rok, dwa lata może znajdziemy jakiś fajny design, może coś nowego w ogóle powychodzi w międzyczasie. I po drodze właśnie zajechaliśmy do jednego sklepu i pokażę Wam tapetę, którą wybrałam na przedpokój. Bardzo prosta, delikatna tapeta. Tutaj Wam zbliżę może, o, i rzucę ostrość. Ona jest w takich kolorach szarości, szaro-złota, także będzie idealna na przedpokój moim zdaniem i będzie nadawała taki yy, właśnie delikatny wystrój. I jeszcze kilka słów o syropie, którego Wam pokazywałam chyba w przedostatnim vlogu, albo w ostatnim, już teraz nie pamiętam. Yy, marka Skinny, to jest seria Barista, zero kalorii, to jest smak yy, słonego karmelu z yy, czekoladowym toffee, ale tej czekolady tutaj naprawdę bardzo minimalnie czuć, także to nie jest na pewno czekoladowy posmak. Yy, Czekoladowy posmak ma, ale taki minimalny, ale za to fajnie czuć tym słonym karmelem. Bardzo dobry i najważniejsze, że ma po prostu zero kalorii, także jak szukacie y, takich syropów, y, których można użyć do woli bez żadnych su- wyrzutów sumienia, to Wam polecam tą markę. Y, tam był jeszcze karmelowy popcorn, ale wiecie co? Karmelowy popcorn to nie za bardzo <laughs> wiedziałam, jaki to jest smak, także y, odpuściłam sobie, wzięłam tylko ten jeden i kupiłam go u nas y, w mister Price, a w Polsce możecie szukać w sklepach Deals i w Anglii chyba też Deals albo Poundland. I okej, to już by było wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy vlog. Ja Wam ślicznie dziękuję za oglądanie, za obecność i do zobaczenia w kolejnym. Buziaczki na razie, pa pa!